Krzysztof, gratulujemy udanego debiutu. Pytałem cię rano, czy były nerwy przed tym pierwszym zawodowym startem. Powiedziałeś, że nie było i w ringu chyba widać było, że miałeś od początku kontrolę nad pojedynkiem.
Tak, kontrola nad pojedynkiem była, ale nerwy też były. Wiadomo, przed walką samą to zawsze nerwy są nawet wskazane, mi się wydaje, co wpływa dobrze na walkę w ringu.
Radolf rzucił się na ciebie od pierwszego gongu, trochę lewym prostym go uspokoiłeś, to był klucz do wygranej?
Tak, z trenerem Fiodorem bardzo długo pracowaliśmy nad lewym prostym i ze względu na moje warunki, przede wszystkim ponieważ jestem wysoki jak na tą wagę. No i co więcej powiedzieć, dobrze to wychodziło i trzeba było tak boksować.
Waga półśrednia to będzie twoja docelowa kategoria, czy myślisz, że z wiekiem jednak będziesz przechodził trochę wyżej?
Nie, wydaje mi się, że będę przechodził wyżej, ponieważ mam 18 lat, także cały czas się rozwijam i wydaje mi się, że waga będzie wzrastała razem z wiekiem.
Jak to się w ogóle stało, że trafiłeś do Knockout Promotions? Bo przed tym debiutem było trochę cicho o tym, że będziesz dzisiaj boksował.
To było tak, że trener po prostu Fiodor dłużej mnie już trochę znał. W tamtym roku już przyjeżdżałem, jeśli walczyłem jeszcze jako amator. Także w tym roku przyjechałem pierwszy raz po rozmowach z Andrzejem Wasilewskim i trenerem Fiodorem. Zaproponowali mi kontrakt, za co bardzo oczywiście dziękuję z tego miejsca. I tak trafiłem do tej grupy.
Są już znane jakieś dalsze plany? Wiadomo, kiedy po raz kolejny możemy cię w ringu zobaczyć, czy na razie bardziej będziesz skupiał się na sali treningowej?
Na razie jeszcze nie wiadomo, czy będę miał walkę. Na razie skupiam się na treningach, no i z czasem zobaczymy.